Na to ktoś przewidział rozwój AI, tworzył startup, to przewidywanie się potwierdziło i teraz ma całą korporację, prowadzi całą korporację.
No nie wiem, mi to jakoś tak się nie skleja, bo na przykład znam przykłady przynajmniej dwóch korporacji, które moim zdaniem przewidziały trend, ale no im nie pykło i to są dwie aplikacje, które w zasadzie działały dokładnie tak samo jak TikTok i w pierwszej kolejności to był Vine, który działał dokładnie na takiej zasadzie, to znaczy na nagrywaniu w orientacji wertykalnej krótkich filmów oraz publikowaniu ich oraz Musical.ly, aplikacja, która no, w zasadzie stała się podwaliną pod stworzenie TikToka. No i to było przewidzenie trendów, że będzie taki moment w historii rozwoju internetu, że ludzie będą wertykalnie nagrywali względnie krótkie treści.